Cześć siemanko, z tej strony Maks Cox i wiem, wszystkie moje filmy trochę były takie słabe, ale teraz będziemy nagrywać nowe gry. Teraz nie będziemy nagrywać Nekolanda takie głupie, tylko takie o, będziemy, że po prostu nie będę grać poza filmikami, ani no, tylko teraz będę ograć takie filmy. No może czasem. No, to jest Run Sackboy Run. Niedawno coś zainstalowałem, kiedyś w to grałem, ale na nowym telefonie. Teraz gramy, no, nie pamiętam dokładniej, ale były mocno z update'y i może przejdźmy do gry. Jakby co, to pierwsze filmy będą bez żadnych, no, cięci takich typów. Dobra, znowu goni nas ten Detroit coś, nie wiem. Yeah. Okej. Yeah. Yeah. Mówiłem tę grę. Już nam dodatkowo nie wchodzić jakby co to w te fioletowe coś, można to nazwać tak jakby śluz, bo one to po prostu was zatrzymują nawet po jednym dotknięciu pojawia się taki Detroit coś. Pamiętam. Ja klikałem. Bańkę zaraz klikniemy, kiedy będziemy na takim ładnym level. A skończyło mi się. Nie dotykać nie będę chciał pokazywać po co. Ale chyba mnie słuchaliście. Mam nadzieję, że pierwszy film z nowej ery, jakby mojej filmy, to mnie przyjmiecie. Mam nadzieję. Bo tak nagrywam dla was. Tak dla beki trochę. W tym świecie to pamiętajcie, nie dotykacie też. Co kurwa? O Jezu, nie zauważyłem tego mocno białego. Jeju. Ale...
Serio, zapomniałem. No, ale nie grałem z jakiś rok, ale pokażcie. Gratulacje, awansujesz na wyższy poziom. Każdy awans wyższy. Tak, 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 wyższy mnożnik. Tak, tak, tak. Okej. Dalej. O. Bańki, by kupić wzmocnienie, które ułatwia grę. Tak, my byliśmy w kanionach, to jeszcze kiedyś byłem. To jest był rekord, ale no. O, pokonaj Odsoka, aby odblokować Raynora. Odsok jest mega koks, a to tu? Wait. Sackboy? Ja jestem na pierwszym miejscu. Chwila, nie. Dobra, zero beki. Co? Co? Ale to będzie trudno. Tak, to miał być Negativitron. Negativitron. Ja. Co to? Tak, teraz posprawdzam. Gdy będę mógł, to nagram też film z Little Big Planet, bo mam na konsoli. Ale bez Alexa, no, sorka. Naklejki. Tak. Ale dobra, będzie album. Cały, dobra. Menu. Weźmy jeszcze, otwórzmy sklep. Nie wiem, co tam jest. Dziś tak nagramy pierwszy film z jakieś 20 minut. Co to? Każdy kostium. On. Pamiętam, jak kiedyś. Ile ja mam kasy? Mam. Ale chyba zostaniemy na Sackboyu, ale może kiedyś będziemy i na nim. No albo na nim. Wait. What? Wait, wait, wait. 12? Ale, a nie. Co to są za złote? Przymierz. Co? Czyli żebym miał, to muszę zapłacić 150 zyla. Nie, nie. Serca. Jakieś upgrade'y.
Kocham tą grę. Fart skrzynia. Kupywać w następnym odcinku. Dobra. To miał być taki odcinek z biegania. Ja, ta gra jest fajna. Jeśli ktoś ma jakieś Little Big Planet 3, to możecie mnie dodawać do friendów. Wiem, taki będę miał słaby nick, ale no, nie dziwcie się. Ale to w następnych odcinkach może podam, nie wiem. Tak zawsze mówię w następnych odcinkach, a nie jest w następnych odcinkach. Dobra. W którymś odcinku wszystko zrobię. Może parę odcinków będę miał jak z Little Big Planet trójki. Jakby co, to będę kiedyś miał Little Big Planet ten 3D pierwszy. Bardzo oczekuję go. Może za rok, nie wiem kiedy. O, pamiętajcie, tutaj będzie zaraz. Tym razem się hamujemy. I to właśnie było to. Dlatego nie polecam chodzić w tą maść. Dobra, już wychodzimy. Widzicie, jaki jestem już szybki. Jak głupi jestem. Ach, dobra.
No ale przynajmniej jakiś fajny filmik. Konkursów nie będę robić, przepraszam, ale jak ja mam robić konkursy? Co? Hold up. Kupić coś w sklepie. Hold up. What? To jest easy. Główne menu. A tak, byłem tutaj, przepraszam. Biegniemy. Dobra, mamy pierwsze zadanie. Tutaj następny przeciwnik. Czułem, że to go nie zrobię, więc dlatego użyłem dasha i go ominąłem. Tak spadłem. Zaraz będziemy w Awalonii. Tak to się nazywa? Nie umiem wymawiać tych rzeczy, bo ja gram tylko, bo ja już dawno w to nie grałem. Pamiętam, jak kiedyś miałem... Pamiętam, jak kiedyś miałem jeszcze Little Big Planet chyba 2 i tam był właśnie Mega Vititron. Co? Tam on właśnie był. To chciałby też mieć, tylko że no, przenieśliśmy się i coś się stało z konsolą. Już nie ma. Dobra, jesteśmy w Awalonii. Mamy bańkę. Więc teraz trzymać. Więc teraz nią celować.
Jezu. A było tak dobrze. No bo wiecie, że najgorsze są te laserki. Prawie nigdy nie da się nic zrobić z nimi. Ile mamy? Chyba będziemy zbierać na upgrade'a. Co nie? Wait. A tak, to się... Te dwa to najlepsze. Czekaj, nie. To... Kupywać? Bo może też wystrzelić coś, co będzie na tamto. Dobra, kupuję, może będzie dodatek tam. A to jest ta! Wait, what? Co? Dobra, Roach. Powiem tak, polecam tą grę, tak jak całego Little Big Planet. Dla małych dzieci to jest nawet uczące, tak wam powiem. Ta gra jest taka lekko edukacyjna. Nie pamiętam. Jeden.
Ręki też tak się niezbyt. Ale to było dziwne. Bogowie mnie uratowali. Ale wait, what? Hold up. Bo widzieliście, że ja dotknąłem. Ale jak? Ulala. Oh, baby, jak świetnie. Dziękuję. Ui. Mega. Wiecie, co mnie bardzo uszczęśliwi? Koniec Awalonii. Jest! Zgaduję, że tu jest nawet trudniej.
Nie no, chillek taki. Ale szybko. O, dziękuję. Jest! Możecie mnie pobijać w komentarzu? Tak, napiszcie tylko Gardens? Jestem następny. Guys, nigdy tu nie byłem. O, czekajcie. Moja ręka. Gdzie my jesteśmy? Czekajcie, zrobię screena. Tak się robi. Tak. Ale gdzie ja jestem? To jest mój rekord. Sprawdzenie. Dobra. A jacy są twórcy? Fire Sprite XD. Ale taki, co wymyślił to? Producent to jest P.T. Smith. Senior Tom O'Connor, Ben Green. Dobra. Wyjdź.
No, widzę, że nasz czas tutaj się skończył, więc kupmy jeden upgrade i może koniec. Psych, żaden upgrade. Dobra, nie kupuję tego kostiumu. Jutro pierwszy komentarz wybieram, czy mam kupywać kangurka, czy nie. Więc widać, że już jest czas skończony. Ja już tego to nie gram i odkładam i widzimy się jutro. Jeśli uda mi się. No. Dobra. Mam dobrze, że jest jutro niedziela. Dobra, adios.